Karta na dziś, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Dwójka mieczy. Znowu. Drugi raz w tym tygodniu. Ale tym razem zupełnie inna karta, z zupełnie innym przesłaniem. Ta dwójka mieczy lubi powracać i to jest dla mnie taki znak, że potrzebujemy właśnie tego, co nam przynosi ta dwójka mieczy. Tego przesłania, żeby, żeby przyjrzeć się, się temu, no właśnie, gdzie my siebie gdzieś tam zawodzimy. Ale ta karta dzisiaj jest o tym, że często zdarza się tak, że docieramy do jakiegoś miejsca, do tego naszego przysłowiowego szczytu i okazuje się, że na tym naszym Montevereście to piździ. I my wcale nie chciałyśmy tu być. I ta karta ci mówi teraz, okej, dotarłaś do tego celu. Wieje, leje, no generalnie nie jest fajnie. Więc zastanów się, czy to jest na pewno to miejsce, w którym chciałaś być, ale ta karta mówi jeszcze jedną ważną rzecz. Zanim ruszysz dalej szukać, to się zatrzymaj. Nie zrywaj się i nie leć na oślep, tylko bardzo dokładnie zastanów się, poczuj, daj sobie czas na to, żeby zastanowić się, zrozumieć, co jest tak naprawdę Twoim celem, co jest Twoją dżunglą, w której to jest takie nawiązanie do siedmiu nawyków skutecznego działania. Tam Stephen Covey właśnie mówi o dżungli i że często kosimy nie tą dżunglę, którą powinnyśmy. No właśnie. Czy jesteś we właściwej dżungli? Czy jesteś we właściwym miejscu? Czy jesteś na właściwej drodze? Jeśli to jest taki moment, że ty jeszcze do jakiegoś celu swojego nie dotarłaś, ale jesteś w trakcie, jesteś w drodze, to też ta karta ci mówi: zatrzymaj się, zrób postój i sprawdź, czy na pewno idziesz we właściwym kierunku, albo raczej, czy na pewno idziesz w tym kierunku, w którym chcesz iść. Bo może ci się wydawać, że to jest jak najbardziej właściwy kierunek, bo wszyscy wokół ci mówią, że to jest właściwy kierunek, ale nawet jedynie słuszny. Ale czy to jest twój kierunek? No, więc z tym pytaniem cię dzisiaj karta zostawia. Daj znać, jak z tobą zarezonowała. Zapraszam po więcej. Pa, pa.